Czasem pytacie mnie, jak jestem taki produktywny, jak to się dzieje, że mi się tyle chce robić i tak dalej, jak sobie radzić z tym całym lenistwem, kiedy nie masz motywacji, żeby działać. Wiecie, o co chodzi, tego typu rzeczy. Ja generalnie, jak pewnie wiecie, możecie mnie kojarzyć, no działam w branży muzycznej, producenci, tworzenie muzyki, tworzenie bitów. Uważam, że są mniej lub bardziej dwa typy ludzi. Pierwszy typ ludzi, który potrzebuje motywacji, żeby cokolwiek zrobić, przez co oni nie działają regularnie, nie są konsekwentni, bo bazują na tym, jak oni się czują i jak im się chce i tak dalej. I drugi typ ludzi, czyli ci, którzy nie potrzebują tej motywacji, bo te cele, które mają, są dla nich powiedzmy wystarczającą motywacją i do ich osiągnięcia wymagane jest po prostu codzienne wkładanie tych godzin pracy tak naprawdę. Więc przykro mi, ale do osób, którym się nie chce nic zrobić, czy po prostu mają duże problemy z tym, no to muszę ci powiedzieć, że nikt tego nie zrobi za ciebie i po prostu nie chcesz tego tak bardzo jak inni, prosta sprawa. Ale też mówiąc, że nie chcesz tego jak inni, mam na myśli na przykład osoby takie jak ja. I tu nie chodzi, że jestem chuj wie kim, tylko po prostu ja serio zapierdalam i staram się przynajmniej. Ale uwierz mi, że mniejszość ludzi zapierdala. Większość ludzi właśnie wręcz przeciwnie, nie robią nic lub mało. Więc ty musisz sobie to wziąć na logikę. Jeżeli chcesz mieć troszkę więcej niż inni, to znaczy osiągnąć coś fajniejszego, czy być w lepszej sytuacji niż większość, to zgadnij co? Musisz robić więcej niż większość. Albo być mądrzejszy, albo wymyślić lepszy pomysł niż inni. Wiesz, o co chodzi? Cokolwiek z tych rzeczy. Coś musisz zrobić lepiej lub więcej, żeby mieć lepsze lub wyjątkowe rezultaty z tego. I to samo tyczy się muzyki, branży muzycznej, niezależnie od tego, czy tworzysz bity i chcesz je sprzedawać, czy jesteś raperem i tam chcesz pierwszy koncert zagrać, czy cokolwiek. Jeżeli chcesz sprzedać pierwszy bit, no to musisz dużo pisać do ludzi, ewentualnie założyć kanał na YouTubie, ewentualnie powiedzieć swoim ziomkom, mimo że któryś z ziomków nawija i kupi od ciebie bit, musisz robić konkretne rzeczy i musisz to robić regularnie. Jak chcesz na przykład zagrać pierwszy koncert, no to musisz wydawać numery regularnie, docierać do ludzi, może odzywać się do kogoś, do jakichś organizatorów, cokolwiek, zaistnieć jakoś, pokazać się z dobrej strony, może zadbać o jakiś teledysk, zadbać o to, żeby te numery, tak jak powiedziałem, wychodziły regularnie i tak dalej, i tak dalej, żeby były coraz lepsze, żeby robić progres, żeby jakoś się zapowiadać obiecująco. Tego typu rzeczy. I żeby faktycznie się wyróżnić, to trzeba na to pracować. I to ten cel wyróżnienia się powinien być wystarczającym powodem dla ciebie, żebyś pracował. Jeżeli tobie się nie chce, to znaczy, że nie chcesz się wyróżnić, albo wystarczająco mocno ci na tym nie zależy, przez co nie będziesz robić tak wiele. Więc odpowiadając finalnie na to pytanie, jak u mnie to wygląda, ja po prostu chcę osiągnąć pewne rzeczy i do nich dążę i mam wywalone, dopóki tego nie zrobię. A jak to zrobię, to po prostu wyznaczę kolejne cele i tak to się kręci, bo kocham to, co robię. Po prostu to lubię, to jest bardzo fajne, utrzymuję się z tego i tak chcę po prostu na ten moment żyć. Na ten moment tak mi odpowiada. Taki sposób życia, taki sposób działania i to jest bardzo takie podbudowujące, że ty możesz pracować na coś, że to budujesz, że to rozwijasz i widzisz swój własny rozwój. I